No hej, cześć, siemano, z tej strony Hawajes i witam was w następnym odcinku z Let's Play is Minecraft Survival Sezon trzeci, tak. Witam was w następnym odcinku. Oj, biedny mikrofon, w zasadzie to y, łapa, statyw, przepraszam. Y, witam was w następnym odcinku z Minecraft Survival, a w pierwszym odcinku w nowym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, tak. E, witam was. E, no co, w zasadzie ym, oprócz tego, że mamy y, nowy rok, to w zasadzie seria funkcjonuje dalej tak jak było. Czyli po prostu w zasadzie tak pokrótce lecimy najzwyczajniej w świecie do przodu. I to wszystko. O, zapi- zabiłem creepera, kurde, z kuszy. O, jeszcze zaczął deszcz padać, super. Ym, tak. Trochę mi tu krówek pouciekało, wybaczcie, muszę je zamordować. Yy, tak. Yy, no mamy noc. Yy, ale za chwilę pójdziemy spanko. Spudłowałem? Ciekawe. Yy, a tak pokrótce was oprowadzę, tam się zmieniło. No jak widać nasze plantacje, kurde, nareszcie wszystko urosło, także pozbieramy to. Yy, troszkę się zmieniło, pobudowałem różne rzeczy. Yy, tak. Niech pada, deszcz potrzebny, czy coś. Nie wiem czemu, ale te krowy tak tutaj przy tym wyjściu tak lubią tutaj stać, mnie to trochę wkurza. Troszeczkę powiększyłem o jedno to tutaj ym, zagrodę, troszkę dłuższa jest. Zrobiłem ten daszek, o którym wspominałem. No taki z bliska może mi się nie podoba, ale tak z daleka... Co ty tu robisz? Yy, ale tak z daleka jest, myślę, jest okej. No nie jest zły. Tak. Czemu ja na płotek chcę wskoczyć? Hawaje z debilu. Yy, no, ale myślę, że jest okej. No i taki drugi daszek w sumie to wejście zabudowałem, jest git. Tutaj ta farma jak była, tak jest. Mm, yy, tak jest. Yy, no i co, kurde, wyremontowałem statek, tak jak mówiłem. Yy, dokończyłem remont. Yy, tak, to w sumie no jeszcze w starym roku zrobiłem, tak, przed Sylwestrem. Yy, tak jak widać, jaki jest, taki jest, powiedzmy, że tak kiedyś wyglądał. Podobnie taran mu zrobiłem, kurde. Nawet ładny. A poza tym, czy coś jeszcze będzie tutaj, to nie wiem, tak po prostu chciałem, żeby był jako ozdoba na tym save'ie. I tak w ogóle nie wiem, czy wam mówiłem jeszcze, jeżeli chodzi o budownictwo i plany w tej serii, to nie wiem, czy tutaj nie zrobimy sobie takiej bazy letniskowej bardziej na tej wyspie.
A jeszcze nie wiem, czy się gdzieś nie przeprowadzę gdzie indziej, taką główną bazę, rozumiecie, o co chodzi. A czy tutaj nie będę miał takiej bardziej pobocznej. No tak, tutaj jeszcze nie zrobiłem yy, wejścia tam na, yy, tak na bocianie gniazdo, na maszt najwyższy, można by tak powiedzieć, ale myślę, że jest nawet ładnie. Tutaj takie coś mi wyszło, nie wiem. No, skrzynia pusta, tutaj drewno, nie wiem w sumie czemu, to chyba niepotrzebnie to drewno stoi. Nieważne. No i tutaj taki, o, beczki dałem, bo stwierdziłem, że klimatycznie będzie, fajnie będzie wyglądało. No i tak to w sumie wszystko wygląda. Oczywiście łódki są szalupy, jedna, druga. No i tutaj mamy takie fajne zejście, wyjście ze statku. I to w sumie wszystko, tak to wygląda. No i tak na-, naprawiłem tam pod spodem, że tak fajnie, wiecie, a tutaj stąd nie widać. No tak naprawiłem, że o, ten, bo tak jakby nie jest już ten statek tak wbity w ziemię, że wiecie, że zatonął, tylko rzeczywiście tak jakby był tutaj zakotwiczony po prostu i czekał sobie w porcie. Tak. Kurde, ten deszcz pada, no. Z tym netherem to tak nie wiem, coś pomyślimy, ale szczerze to tak trochę słabe. Ja rozumiem, że tam też trzeba przecież chodzić i w ogóle zwiedzać, ale jakoś coś tak, nie wiem, po tej ostatniej wtopie mam jakieś kurde dziwne flashbacki, boję się i w ogóle, ale no. Dobra, pójdziemy się przespać, żeby się fantomy nie zrespiły. Ech, pamiętam czasy piękne, kurde, drugiego sezonu, gdzie na fantomy mówiłem, yy, jak ja to mówiłem, że to są yy, nie gryfy. No te, kurde, zapomniałem, ale z Wiedźmina, yy, z Wiedźmina jakiś tam potwór. Archespory? Nie, nie wiem, jako, jakoś tak mówiłem, coś takiego, no. Yy, dzisiaj się wybieramy, kurde, w piękną, magiczną podróż. No. No i właśnie nie wiem w sumie, czy tutaj zostać jeszcze i sobie jakąś tą bazę rozbudować, czy się gdzieś indziej przenieść. Yy, także to tak jest. Możecie też swoją drogą napisać w komentarzach, co mi polecacie teraz, kurde, żeby zrobić na takim etapie rozgrywki, jak jestem yy, obecnie. Nie pogniewam się, a myślę, że pomoże. Toporka nie mam przy sobie, patrz. Gdzie ja toporek miałem? Nie mam toporka? Dziwne. Powinienem go mieć, ale patrz, że go nie mam. No tu mam moje te. Dobra, to skraftujemy toporek. Zrobimy sobie mm, żelazny. Tak, zrobimy żelazny. Niby mam już yy, no Niby mam już yy, diamenty i w ogóle, ale jak widać ja jestem, że tak to nazwę, yy, oszczędny. No i w ogóle i tutaj jeszcze stwierdziłem, że te, muszę te stare armory moje wychodzić, yy, a później dopiero sobie ogarniemy jakieś tak łódeczka i płyniemy, bo kawałek w sumie jest do pokonania. Tutaj muszę, kurde, też w sumie swoją drogą pozwiedzać yy, jaskinie podwodne. Przydałby się jakiś, tak jak miałem w datapaku, yy, a to w sumie mod, to nie było nic z modów. Dałoby radę to zrobić normalnie w Minecrafcie. O, żółwie są, fajnie. Dzwon do nurkowania, taki tak zwany. Czy postawić ten dzwonek i go tak zabudować. Yy, fajnie. Gdzie ja miałem płynąć, a yy, gdzieś tam był ten fajny biom. Zawsze zapomnę, jak on się nazywa. W sensie, nie wiem, fajny, nie fajny, ale kurde, chciałbym go odwiedzić. Bo tak może powiem, o, żółwik sobie pływa. Yy, chyba to tutaj trzeba wpłynąć. Chyba tutaj. Mm, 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 mm. Mam takiego mindfucka, dobra, tutaj jest ta dżungla. Tutaj płyniemy z powrotem w stronę bazy, kurde. Mojej, tak jest. Bo ta, no bo tak jeszcze, kurde, niby już tutaj yy, się na, na stałe, na dobre za, yy, zasiedliłem, ale jeszcze tak nie ogarniam do końca tutaj terenów wszystkich. Tak jest, czyli dobrze płynąłem. Ciekawy w ogóle, że tutaj inny trochę odcień wody. Tutaj gdzieś ta plaża była, co ten skarb, kurde, pierwszy diamenty moje. Piękny odcinek. Tak jest. A dzisiaj się wybierzemy w sumie na ten biom, zawsze zapomnę jak on się nazywa, z czerwonym piaskiem. Zbierzemy trochę czerwonego piasku. Nie wiem, bo tak, może mi się przyda. Zobaczymy. To jest jakaś polana. Bo nie wiem, czy tutaj nie ma dwóch takich rzek. Tak mi się zdaje. Chciałem ten czerwony biom odwiedzić, jak już jest w sumie blisko mnie.
Ta, ale chyba źle popłynąłem. O, kolejna wyspa jest chyba. Taki nie, półwysep bardziej. No to co, nawrotka, kurde. I, pły-, i płynę dalej. Zaraz zrobię cięcie, nie będę was tutaj też zanudzał w sumie, jak nie muszę. Tak jest. Powinienem się patrzeć, gdzie płynę, o właśnie, a nie. Tak jest, także pamiętajcie o łapce w górę, subiku na kanale, kurde, i, i co. A ja płynę, kurde, w poszukiwaniu tego, co chciałem znaleźć, bo coś żem się za te zagapił chyba. Także, no. Kurde, Hawajes, ty gamuniu. W skrócie, okazało się, że jednak najprostsze rozwiązania są najlepsze. I najzwyczajniej w świecie za dużo kombinowałem. No i rzeczywiście tutaj jednak to nie są takie rzeki, typowe rzeki, tylko takie rozlewiska bardziej. Także idzie się tutaj zgubić, jak się łódką pływa jeszcze na takiej kamerze. Ona o tak trochę lepiej jest, bo więcej, y, widzimy. Mamy, kurde, czerwone piaski, tak. Tak jest. Co tutaj jest? Aha, takie coś. Okej. Tam widzę, że mamy... Zaraz, zaraz, czyżby to nie była studnia? Uhuhu, widzę, że tam jakieś już są te... Hyc, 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 dużo, dużo tych krzaczków i mamy studnię, tak. Mogłaby być to wioska, ale nie, to jest zwykła studnia taka po prostu. Taka po prostu studnia na tym. Na pustyni. Tak jest. Duża ta pustynia jest. A co takiego wyjątkowego było w tym biomie, to zawsze nie pamiętam. Ale widzę, że tam jest... Oj, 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 co te krzaczki biją? A nie, ja po prostu tak spadłem. Dobra, a łódkę sobie gdzieś zaparkujemy iks de. Myślę, że to jest taka zatoczka, sobie do niej wpłyniemy. Elegancko. I widzę, że jest dowalona jaskinia tutaj. Wow. Robi wrażenie. Jaka big jaskinia tutaj jest. Ale ja naprawdę widzę, że tutaj piękna okolica.
Tam kopalnia jest, patrz. Nie, no dobra, to niestety jaskinia musi poczekać. Zapewne to wszystko pod ziemią się łączy. Już tak korzystając z doświadczeń sezonu trzeciego. Ale naprawdę big jaskinia. Ja pierdziu. O, tam złoto widzę. No ogólnie duża jaskinia. Oj, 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 aha. <laughs> No. Ja, kurde, Hawajes. Jak sobie zużyć zbroję. Szybko poszło. Te, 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 te bloki mi się zawsze podobały. Ja nawet z nich budowałem. No, nie pamiętam, jaki ten blok się nazywa, ale sprawdzę. Terakota, tak jest. No, no to to jest idealny, kurde, biom dla mnie. Bo mamy piękny blok budowlany, który zwie się terakotą. Z tego można naprawdę wiele pięknych rzeczy wykombinować. Trochę sobie tego wykopię. Ale to może kiedy indziej tutaj w takim celu podpłynę albo po nagraniu to zrobię, żeby was nie przynudzać. A my idziemy teraz... Oj, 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 się obsrałem. Hawajes jumper. Yy, idziemy. Idziemy, płyniemy do tych kopalni, które w oddali ujrzałem. Naprawdę majestatycznie to wzgórze wygląda. Mm, to były tutaj te wzgórza? Nie, to były tam gdzieś. Gdzie ja te kopalnie widziałem? Gdzieś je widziałem. A tak, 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 tutaj są. Yy, kamerę sobie zmienię. O, elegancko. No, w takich kopalniach jeszcze nie byłem. Nieźle, nieźle. Ciekawie to wygląda swoją drogą. I że to tak jest wyge-, wygenerowało, nie? Więcej terakoty. Ale tu dziursko. Ciekawie to wygląda, niczym jakieś, kurde, zaginione miasto czy coś. Ale żebym zrobił, kurde, water skilla. Dobrego, dobra. Yy, ładujemy się tu gdzieś do jakiejś jaskini. O ja pierdziu. Ruchome piaski, patrzcie. No gdzie nie, gdzie Hawajes pójdzie, to już zepsuje. Dobra, gdzie ja tu? Tutaj, o, skrzynkę pierwszą. Lepcio, żelazo.
No mamy nasiona. O, i pochodnie. Dziękuję za pochodnie, węgiel. Na pewno się przyda. O, szkieletor, siema. To żeś mi powitanie kolego zrobił. Mistrzowskie. Coś tak myślę, że kurde znowu będzie zwiedzana kopalnia. Jak ja tutaj kurde będę normalnie w stanie kilka odcinków spędzić lub wziąć się za to i samemu ją zwiedzić. Lub ewentualnie na live'ie, jeżeli takowy by był. Bo jak pamiętacie z datapaka, jeżeli miałem dużo rzeczy do roboty, a nie chciało mi się samemu tego robić, to tam dwa live'y chyba były nawet. Jak coś tam robiłem. Oho, jakieś dźwięki. Dobra, tutaj jest to wejście, w którym weszliśmy. I naprawdę rozległa ta kopalnia jest, nie powiem. O, diamenty, miło. Gdzieś słyszę towarzystwo. Aha, dobra, tutaj jest to, to miejsce, gdzie się zawaliło. Mhm. A tutaj już mamy... <laughs> O, chciałem podszukać, gdzie to tutaj... Bo gdzieś pamiętam, że pod F trzy zawsze... Nie wybuchaj, nie wybuchaj. Gdzieś pamiętam, że pod F trzy zawsze pisało nazwa biomu, ale nie mogę znaleźć, kurde. Ślepy jestem. Aha. O, koledzy, może jakiś tutaj spawner jest, nie wiadomo. Już się pokłóciliście? Oho. Nieźle, nieźle. Oho, ho, ho, kurde. Ciekawie to wygląda, bo widzę, że yy, kopalnia się kończy i mamy jakiegoś cave'a. Takiego nie za wielkiego. Czyżbym tu jakieś światło widział? Tak. Mamy światło. A to ciekawe te jaskinie, nie powiem. Takich y, jeszcze nie widziałem. Albo widziałem, ale po prostu nie pamiętam w swojej minecraftowej przygodzie. No co, muszę to miejsce tutaj zapamiętać. Zaznaczyć. I tutaj jeszcze raz przybyć. A ja tak pod ko-, na koniec odcinka <clears throat> Oj, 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 tutaj też jakieś różne dziwne. Na koniec odcinka wejdziemy na tą górę i się rozejrzymy po okolicy, czy coś jeszcze gdzieś yy, nie ma ciekawego. Może tak być. No robi się już ciemno. O, jest żółta terakota, moja ulubiona. Super. Takie, pofał, takie pofałdowane te góry strasznie. Jakieś anomalie normalnie. Hawajes. Czego się nie dotkniesz, to zepsujesz. I ja już normalnie ciemno przed oczami, że, że zepsułem. Kurde no. Mamy dalej, kurde, piękny biom, jaskinię. Tam jest lawa pulka, widzę. Miałem się nauczyć robić portal z lawa pulki, ale nie umiem nadal. A obiecałem, że do trzeciego sezonu się nie nauczę. Niestety tej obietnicy nie dotrzymałem, przykro mi, widzowie. I naprawdę ciekawie to tutaj wygląda. Ale co, ja myślę, że ym, łapek w górę, soczysty komentarz i resztę będziemy tutaj działać kiedy indziej. A mi nie pozostaje nic innego jak zrobić water skilla. O nie, jeszcze raz. O, teraz się udał. Super. Super. Że się water udał. Tak jest. Także no. Łapek w górę, soczysty komentarz i do następnego.